Szanowni Państwo, serdecznie witamy na konferencji z cyklu Zielona Niepodległa, konferencji Polski dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni. Jest ze mną lider partii, są także posłowie, szefowa koła parlamentarnego Hanna Gill-Piątek oraz poseł Michał Gramatyka. No i startujemy. Chcemy dzisiaj powiedzieć Państwu o lasach, lasach po nowemu. Bardzo proszę.
Drodzy Państwo, nie ma Zielonej Niepodległej bez polskich lasów. Wszyscy o tym wiemy, że lasy to jedna z tych rzeczy, które nas, Polaków, bardzo obchodzą i bardzo łączą. To jest, to są nie tylko nasze płuca, ale to też jest miejsce, w którym wypoczywamy. To jest miejsce, które, jak za chwilę Państwu pokażemy, może zapewnić przyszłość kolejnym pokoleniom Polaków poprzez swego rodzaju usługi ekologiczne, klimatyczne, które lasy świadczą, pochłaniając tlenek węgla, ale też poprzez to, że sensownie prowadzona w nich gospodarka może rzeczywiście dobrze wpływać na procesy właśnie gospodarcze, które w Polsce będą miały miejsce. To wszystko wymaga reformy i wymaga naprawy. Ten stan, który mamy dzisiaj, bo Zjednoczona Prawica, te rządy zrobiły z polskich lasów dokładnie to, co robią ze wszystkimi chyba dziedzinami naszego życia i naszego państwa, czyli swój prywatny folwark, swoje prywatne gospodarstwo, łupione w sposób zupełnie bezprzykładny. Tego wcześniej nie było i wykorzystywane w taki sposób, że po nas choćby potop. W Jarosław Kaczyński, ale też i przede wszystkim Zbigniew Ziobro i środowisko Solidar- Solidarnej Polski, które zdesantowało się na polskie lasy, nie tylko zrobiło sobie z nich dojną krowę w, do zaspokajania swoich politycznych celów, zrobiło miejsce, w którym można obsadzać wszystkich możliwych pociotków do siódmego pokolenia włącznie i korumpować w ten sposób w całe swoje otoczenie, ale też używają lasów do takiej, powiedziałbym, już zupełnie ordynarnej, bezczelnej agitacji politycznej. Wszyscy chyba słyszeliśmy o tym, że ostatnio sześćdziesiąt pięć milionów złotych pójdzie na billboardy, które będą właśnie w polskich lasach umieszczane. Zgadnijcie, kto będzie na tych billboardach, że jedenaście milionów złotych poszło na promocję idei lasów państwowych czy działań lasów państwowych w parafiach, dziwnym trafem zlokalizowanych w okręgach wyborczych, gdzie do tej pory mandaty brała Solidarna Polska. Oni nam te lasy chcą zawłaszczyć, oni nam te lasy chcą zniszczyć, oni te lasy, które są naszym narodowym skarbem, Chcą tak naprawdę sprywatyzować. My musimy temu powiedzieć stanowcze nie, musimy mocno pójść do przodu i stąd dzisiaj nasze cztery punkty, cztery propozycje tego, jak sprawa lasów w Polsce powinna być ułożona. A więc punkt pierwszy to efektywna kontrola społeczna nad lasami. Lasy państwowe to potężna firma, dziesięć miliardów złotych przychodu, nieustannie dawane sobie podwyżki, kontrola nad jedną czwartą terytorium Polski. Nie może być tak, że Zbigniew Ziobro i jego koledzy albo jakaś kolejna partia czy partyjka, która chciałaby się na lasach uwłaszczyć, będzie miała kontrolę nad jedną czwartą terytorium Polski, nad którą nie będzie żadnej kontroli. Dlatego nasz postulat to społeczna kontrola nad choćby planami urządzania lasu. Plany urządzania lasu powinny być konsultowane społecznie, one powinny być też zaskarżalne, żebyśmy mieli realne narzędzie wpływu na to, jak nasze bezpośrednie otoczenie będzie wyglądać. Punkt drugi. dwadzieścia procent lasów wyłączymy z gospodarki surowcowej do dwa tysiące trzydziestego roku. Są takie lasy jak choćby te otaczające miasta, lasy komunalne w miastach, lasy górskie, które są rezerwuarem wody, lasy szczególnie przyrodniczo cenne, które powinny być wyłączone całkowicie z użytku gospodarczego, zachowane po to, żeby ten leśny ekosystem, niezwykle skomplikowany, bardzo potrzebny, służył nam wszystkim jak najdłużej i w jak najlepszym stanie był zachowany. Po trzecie, podwoimy powierzchnię parków narodowych do dwa tysiące trzydziestego roku. Dzisiaj parki narodowe to trochę ponad jeden procent powierzchni Polski. Średnia w Unii Europejskiej to trzy i pół procent. Ostatni park narodowy powstał w Polsce, Park Narodowy Ujścia Warty, dwadzieścia jeden lat temu. I to dzięki bardzo dużemu naciskowi i działaniom społeczności lokalnej. Kolejne parki w Polsce tak właśnie też powinny powstawać w zgodzie ze społecznością lokalną, dlatego zaproponujemy mechanizm, który będzie w pewien sposób kompensował samorządom na terenach przyrodniczo cennych, gdzie będziemy chcieli ustanowić ochronę w formie parku narodowego, to, że nie będzie można tam prowadzić pewnej działalności. Nie będzie w Polsce parków narodowych chronionych, wspólnych, bezpiecznych w, pod każdym względem, jeżeli lokalna społeczność nie będzie w tej sytuacji traktowana po partnersku. Wiemy, że to będzie wymagało ograniczenia różnego rodzaju działalności, a więc my wszyscy jako Polacy, państwo, kompensujemy im to, zrzucamy się na to, żeby, tego, żeby ten nasz skarb hołubili, żeby się nim opiekowali, żeby się o niego troszczyli. Wreszcie, po czwarte, zatrzymamy ten proceder, który ma miejsce dzisiaj, Obłędnego wręcz można powiedzieć eksportu polskiego drewna do Chin, na inne rynki. Polskie drewno jest na tyle cenne, że powinno służyć polskiemu przemysłowi. To polski przemysł powinien się na nim rozwijać. Idea wypychania tego polskiego drewna, wycinania najpierw lasów w sposób zupełnie bezrozumny, a później wysyłania tego tylko po to, żeby zarobić jeszcze więcej pieniędzy do Chin czy na inne rynki, żeby te pieniądze mogły później posłużyć korupcji politycznej, to to jest mechanizm, który trzeba zatrzymać od razu. Nie może być tak, że znikną polskie lasy, w, bo musi przetrwać partia Zbigniewa Ziobro. To nie jest deal, w, który chcielibyśmy przedłużać choćby o dzień w, w, w polskiej polityce. Drodzy Państwo, to jest nasze zobowiązanie. To, co jest na tej planszy, to nie są pobożne życzenia. To nie są tylko i wyłącznie koncepty, które wypracowaliśmy razem z naszymi ekspertami, choć z ekspertami od lasów je wypracowaliśmy. To jest nasze polityczne zobowiązanie. A więc przywrócimy Polakom kontrolę nad lasami. dwadzieścia procent lasów, jedna piąta polskich lasów nie będzie cięta w, i nie będzie używana gospodarczo. Podwoimy powierzchnię parków narodowych w Polsce. Ich powinniśmy mieć dużo więcej i polskie drewno zatrzymamy dla polskiego biznesu, o czym więcej powiedzą za chwilę i Hania Gill-Piątek, i Michał Gramatyka. Ja mogę tylko jeszcze na koniec mojej części ucieszyć się z tego, że jesteśmy w takich okolicznościach, w jakich dzisiaj jesteśmy. Polska dwa tysiące pięćdziesiąt to ruch, który zawsze z lasami był blisko, zawsze troszczyliśmy się o to, żeby w Polsce lasy miały się w jak najlepszej kondycji. Nasze stowarzyszenie to są setki, jeżeli nie tysiące akcji oczyszczania polskich lasów. Ruch Polska dwa tysiące pięćdziesiąt to ponad dziesięć tysięcy zasadzonych w Polsce drzew. Cieszę się z tego, że dzisiaj w ramach tego cyklu Zielona Niepodległa możemy jeszcze raz zwrócić uwagę na to, że nie będzie Polski wolnej i niepodległej, jeżeli na ten zielony tor natychmiast nie wejdziemy.
Szanowni Państwo, spotykamy się w tym miejscu nieprzypadkowo, dlatego że tutaj rok temu, pięćset metrów dalej, w jednostce wojskowej, która znajduje się w, na terenie rezerwatu, na terenie Lasu Kabackiego, który jest tak e, lubiany nie tylko przez mieszkańców, ale jest też e, po prostu dużym e, rezerwatem bio, bioróżnorodności. E, wojsko chciało wyciąć drzewa na terenie jednostki. Tych drzew jest dokładnie dwieście sześćdziesiąt cztery. I w obronie tych dwustu sześćdziesięciu czterech drzew napisaliśmy jako Polska dwa tysiące pięćdziesiąt petycję razem z wolontariuszami, z panem radnym Lenarczykiem, z całą ekipą ursynowską, ale też warszawską. Zbieraliśmy podpisy. Dołączyło się też ze swoją pod-, petycją Miasto jest nasze. Z-, udało się zebrać ponad pięć tysięcy podpisów w obronie tych dwustu sześćdziesięciu czterech drzew.
I ku naszemu zaskoczeniu, ale też radości, ta petycja okazała się skuteczna. Obroniliśmy część Lasu Kabackiego, obroniliśmy piękny, stary starodrzew. Tam jest zakaz fotografowania, więc ja muszę tylko o nim opowiedzieć. Nie możemy tam zrobić konferencji prasowej. Natomiast jest to jeden z naszych niewątpliwych sukcesów. Tutaj pan minister Błaszczak odpisał nam, że nie ma takich planów i rzeczywiście nie będzie wycinki tego starodrzewu, który miał być zresztą wycięty pod parking. Jako posłowie, ale też jako cały ruch podejmujemy liczne interwencje w obronie lasów, nie tylko tych najbardziej cennych przyrodniczo, jak na przykład Puszcza Białowieska czy ochrona Świętokrzyskiego Parku Narodowego przeciwko okrajaniu, albo też ochrona Puszczy Karpackiej, która powinna być już dawno parkiem narodowym, ale też tych lasów, które, do których codziennie wychodzimy, codziennie się udajemy na wypoczynek, rekreację po to, żeby odetchnąć świeżym powietrzem. Tutaj gdzieś jest karteczka, na której jest napisane, że tych interwencji podjęliśmy trzydzieści, moim zdaniem było ich o wiele więcej, bo z tego co pamiętam, choćby tutaj w okolicach Warszawy był to kompleks taki leśno-parkowy w Zamieniu, który broniliśmy, którego broniliśmy przed deweloperem. Były to właśnie drzewa w Lesie Kabackim. I między innymi teraz zaczynamy interwencję w Podkowie Leśnej, gdzie jest las, który powinien być lasem społecznym, bo lasy państwowe zachęcały do tego, żeby obywatele włączali się w tworzenie lasów społecznych. Okazuje się jednak, że w tych lasach, które mogłyby służyć społeczeństwu, cały czas prowadzona jest wycinka i taka gospodarka leśna, która bardziej traktuje je jako plantację sosny czy, czy plantację drewna, niż jako ogromną społeczną wartość. Broniliśmy też w kowidzie naszego prawa do wstępu, chyba do lasów. Chyba żaden zakaz w czasie lockdownu nie spotkał się z takim społecznym ostracyzmem, dlatego też wiemy, że lasy są ważne i jako Polska dwa tysiące pięćdziesiąt zawsze będziemy je chronić.
Drodzy Państwo, patrzymy na lasy wielowymiarowo. Nasze wolontariuszki i wolontariusze odwiedzają lasy po to, żeby wyszukiwać drzewa spełniające warunków, warunki bycia pomnikami przyrody. I te akcje kończą się bardzo często sukcesem, od choćby na moim ukochanym Śląsku, gdzie te strefy ekotonowe są tak niesamowicie ważne. Udało się nam zgłosić do urzędów miast dziesiątki drzew, które zostały uznane za pomniki przyrody. Ale widzimy też lasy jako podstawę biznesu. Widzimy też lasy jako źródło zarobkowania Polek i Polaków. Jesteśmy bardzo zaniepokojeni tym, że polskie lasy państwowe w ostatnim czasie odchodzą od systemu międzynarodowej certyfikacji.
Istnieją organizacje, które zajmują się zrównoważoną gospodarką leśną. Te organizacje przyznają swoje dokumenty, swoje certyfikaty. Bez takich certyfikatów nie jest możliwy eksport polskiego drewna i produktów polskiego drewna na rynki europejskie. A jest to, szanowni państwo, trzysta pięćdziesiąt tysięcy Polek i Polaków zatrudnionych w przemyśle meblarskim. Jest to około dwa i pół procent produktu krajowego brutto. Będziemy bardzo mocno przyglądać się tej sprawie. Zresztą synonimem tej sprawy stał się ostatnio brat chyba naj, najbardziej znanego polskiego menedżera, pana prezesa Obajtka, który właśnie dla swojej Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych zablokował możliwość wystąpienia o międzynarodowy certyfikat tylko dlatego, że przyznanie takiego certyfikatu wiązałoby się z wejściem i kontrolą gospodarki leśnej przez niezależnych międzynarodowych ekspertów. Polskie drewno dla polskiego biznesu, ale w taki sposób, żeby gospodarka leśna była zrównoważona.
Szanowni Państwo, to ja zrobię szybką ankietę. Niech podniesie rękę ten, kto, kogo czasami nie ciągnie do lasu.
Chyba wilk musiałby tutaj przede wszystkim podnieść rękę, ale
<laughs> Tak, tak. Nas ciągnie do lasu, bo las uzdrawia. My, my po prostu czujemy, obniża nam się ciśnienie, lepiej się czujemy, yy, pomaga na wiele różnych chorób. Yy, przyroda uzdrawia, las uzdrawia. I to jest yy, dość oczywiste. Natomiast przyroda to oczywiście usługi ekosystemowe, które wykraczają dużo dalej niż tylko usługi produkcyjne, czyli na przykład drewno, które pozyskujemy w lasach, szczególnie w lasach państwowych, czy inne surowce. Usługi ekosystemowe to jest usług, usługa przestrzeni życiowej, to jest oczyszczanie powietrza, to jest zachowywanie różnorodności biologicznej, to jest wreszcie turystyka, rekreacja, czy usługi duchowe i artystyczne. I to wszystko daje nam las. Usługi ekosystemowe odpowiadają za ponad połowę światowego P K B, więc my bez przyrody po prostu nie istniejemy jako całość, jako cywilizacja. Potrzebujemy przyrody i potrzebujemy jej, ją chronić, a las w tym wszystkim, w tej całej układance tworzy wyjątkową, e, wyjątkowe miejsce, dlatego że Polska przecież jest krajem o szacie roślinnej złożonej pierwotnie z lasów i mokradeł. To, że ją zmieniliśmy, to jedno, ale my musimy ten las, o tym lesie pamiętać i ten las jest w nas. E, chciałam jeszcze powiedzieć jedno, to, e, że las jest ważny, wiedzą świetnie leśnicy, którzy codziennie po tym lesie chodzą, o ten las dbają. I oni powinni być kustoszami przyrody i w sytuacji, która jest teraz, tymi kustoszami przyrody nie mogą być, bo muszą się skupiać na e, po prostu pozyskiwaniu drewna. Więc to jest też dla nich szansa, zmiana funkcjonowania przedsiębiorstwa, jakim są lasy państwowe, żeby oni mogli naprawdę oddawać się też temu, co kochają, czyli także o to, żeby dbać o przyrodę i dbać o las.
Czy są jakieś pytania na ten moment do Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, tak jak tu jesteśmy zgromadzeni, do lidera Szymona Hołowni?
Dzień dobry, Jacek Tacik, T V N dwadzieścia cztery. Ja mam pytanie do pana przewodniczącego. E, W tym tygodniu prezydent Andrzej Duda powołał e, Radę do Spraw Szkolnictwa Wyższego. Ona składa się z kilkudziesięciu osób i tak się składa, że znajdują się w niej same mężczyźni. Nie ma tam ani jednej kobiety. Jak pan przewodniczący odniesie się do tej sprawy?
Także jeżeli mamy myśleć o Radzie, która ma patrzeć w przyszłość, tak jak to powiedział pan prezydent Andrzej Duda, no to nie jest to rada z przyszłości, to jest rada z przeszłości. Dzisiaj należy dbać o takie rzeczy, jak choćby zauważenie, że kobiety stanowią znaczną część środowiska akademickiego i nie ma żadnego powodu, żeby nie miały być reprezentowane w Radzie, która ma o przyszłość tego środowiska akademickiego czy polskiej nauki dbać. A więc to, to duża niezręczność, to zły, zły prognostyk. Natomiast zobaczymy oczywiście, czym ta rada rzeczywiście będzie chciała się zająć i czy będzie kolejną radą, która będzie po nic, albo będzie radą, która będzie powtarzała tylko ideologiczne wnioski wysnuwane przez obóz tej władzy, czy rzeczywiście będzie próbowała być jakoś otwarta na rzeczywistość. Jeżeli będzie próbowała być otwarta na rzeczywistość, to wydaje mi się, że jej członkowie znajdą sposób, żeby przekonać pana prezydenta, że choćby pod, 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 znaczy pod względem gender balance ta sytuacja powinna wyglądać zupełnie inaczej. Szkoda, że pan prezydent sam z tego na samym początku, powołując tę radę, nie zauważył, ale może teraz jest dobra okazja, żeby mu na to uwagę zwrócić i uzyskać inny efekt. Dziękujemy wam bardzo. Do zobaczenia.